Na koniec chciałam Paniom zaprezentować bardzo ciekawie według mnie przygotowany kwestionariusz rozpoznawania specyficznych trudności w czytaniu i pisaniu. Dotyczy klasy pierwszej szkoły podstawowej. Troszeczkę inaczej zbudowany niż te poprzednie. I prześledźmy kolejne elementy. W punkcie pierwszym jeszcze może omówię, jak tutaj oceniamy w tym kwestionariuszu, ponieważ tam było od 1 do 4, tutaj mamy tak jak w przypadku ocen, od oceny bardzo dobrej 5 do oceny niedostatecznej 1. I w punkcie pierwszym dziecko jest sprawne w czynnościach samoobsługowych. Pojawiły się też tutaj wskazówki pomocne przy dokonywaniu oceny. I w punkcie pierwszym mamy: należy zaobserwować podczas codziennych zajęć samoobsługowych ubierania, jedzenia, posługiwania się przyborami szkolnymi oraz zapytać rodziców. Punkt drugi. Umie zawiązać na kokardkę sznurowadła, wstążkę i we wskazówkach należy zaobserwować podczas ubierania się dziecka i zabawy oraz zapytać rodziców. Punkt trzeci. Jest sprawne podczas zabaw manipulacyjnych i konstrukcyjnych. No i ponownie jak powyżej, należy zaobserwować podczas zabawy, czy dziecko wybiera ten typ zadań lub podejmuje propozycję nauczyciela dotyczącą na przykład budowania z klocków. Punkt czwarty. Trzyma poprawnie narzędzia do rysowania, malowania i pisania. Należy zaobserwować podczas na przykład zajęć plastycznych. I te cztery punkty dotyczyły motoryki małej, czyli sprawności ruchowej rąk.
Idąc dalej, w punkcie piątym mamy sprawne ruchowo. Czy dziecko jest sprawne ruchowo? Skacze, szybko biega. Należy zaobserwować podczas zajęć ruchowych oraz zapytać rodziców. W punkcie szóstym chodzi po linii stopa za stopą, stoi chwilę na jednej nodze. Należy zaproponować dziecku zabawę ruchową, na przykład naśladowanie bociana. I te dwa punkty, piąty i szósty, oceniały motorykę dużą, czyli sprawność ruchową całego ciała i równowagę. Punkt siódmy. Dziecko układa z fragmentów obrazki według wzoru. Należy zaobserwować podczas zajęć, w których używa się układanki, puzli. Można zaproponować złożenie rysunku rozciętego na kilka części, na przykład na 5-6 części jednego z dwóch identycznych. Punkt ósmy. Dostrzega braki na obrazkach. Należy stwierdzić, jak dziecko sobie radzi z porównaniem i wskazywaniem około 10 szczegółów lub braków różniących się dwóch rysunków. Numer 9. Dziecko rozpoznaje podstawowe figury geometryczne, koło, kwadrat, trójkąt, a także cyfry, litery, które już poznało. Należy zaobserwować tę umiejętność podczas codziennych sytuacji oglądania obrazków. Warto też zapytać rodziców, czy dziecko rozpoznaje na przykład literę A lub T na przystankach autobusowych, tramwajowych oraz rozpoznaje niektóre znaki drogowe. Numer 10. W szeregu elementów lub figur wskazuje jeden inaczej położony. Należy ocenić, jak dziecko sobie radzi ze wskazaniem elementu niepasującego do ciągu rysunków. Na przykład nauczyciel rysuje szlaczek z trójkątów, jeden z nich jest inaczej ułożony w przestrzeni. Punkt 11. Rozpoznaje litery i cyfry podobne, lecz inaczej położone w przestrzeni.
Należy ocenić, czy dziecko potrafi wskazać element, literę, cyfrę, która nie pasuje do szeregu pozostałych. Na przykład nauczyciel rysuje szlaczek złożony z cyfry 6, w którym 2, 3 cyfry są w innym układzie przestrzennym, na przykład jako dziewiątka lub odtworzone zwierciadlanie. Punkty od 7 do 11 sprawdzały nam funkcje wzrokowo-przestrzenne. Teraz w punkcie od 12 do 17 będziemy sprawdzać koordynację wzrokowo-ruchową. Punkt 12. Dziecko sprawnie rzuca i chwyta piłkę. Należy zaobserwować podczas zajęć ruchowych. 13. Sprawnie posługuje się nożyczkami. Należy zaobserwować podczas zajęć plastycznych. Punkt 14. Dziecko potrafi narysować ze wzoru koło, kwadrat, krzyż, trójkąt. Należy zaobserwować podczas zajęć lekcyjnych i dowolnych innych, zachęcić dziecko do odwzorowania figur geometrycznych. Punkt 15. Dziecko potrafi starannie pokolorować lub i zakreskować rysunek konturowy. Należy zaproponować pokolorowanie lub zakreskowanie dowolnego rysunku konturowego. Punkt 16. Dziecko precyzyjnie rysuje po śladzie. Należy zaobserwować podczas zajęć plastycznych. Punkt 17. Dziecko sprawnie rysuje szlaczek w liniaturze, wykonuje zadanie do końca. Należy na zajęciach plastycznych rozpocząć rysowanie szlaczka umieszczonego w poszerzonej liniaturze i zachęcić dziecko do dokończenia go. Przechodzimy do funkcji słuchowo-językowych i to będą punkty od 18 do 29. Punkt 18. Dziecko rozpoznaje i tworzy rymy. Podczas zabawy z rymami należy zaobserwować, czy dziecko spośród trzech słów, na przykład kotek, kredka, płotek, wskazuje te, które się rymują. Oraz czy podaje słowa, które tworzą rymy, na przykład do mama, dama, brama.
Punkt 19. Dziecko poprawnie wypowiada głoski. Należy zaobserwować podczas codziennych zajęć i zapisać, które głoski wypowiada dziecko niepoprawnie. Ja tutaj dodałabym jeszcze, że jeżeli wypowiada niepoprawnie, sprawdzamy i zapisujemy, na jakie głoski zamienia lub czy po prostu głoska jest zniekształcona. Punkt 20. Dziecko rozróżnia pary słów, które różnią się jedną głoską. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe, gdy dziecko wskazuje, czy słyszy parę tych samych wyrazów, czy innych różniących się jedną głoską. Na przykład tom, dom, noże, nosze. 21. Sprawdzamy, czy dziecko poprawnie dokonuje analizy sylabowej słów. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe, gdy dziecko dzieli na sylaby oraz dłuższe słowa, na przykład dom, domek, domeczek, czekolada. 22. Poprawnie dokonuje syntezy sylabowej słów. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe, gdy dziecko łączy sylaby, tworząc coraz dłuższe słowa. Na przykład o, sa, ko, lac, ja, po, nie, dzia, łek. 23. Dziecko poprawnie wydziela pierwszą i ostatnią głoskę w słowie. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe, na przykład jedzie pociąg naładowany towarami, których nazwy zaczynają się na głoskę K. Jakie to towary? Jaka głoska mieszka na końcu słowa auto? 24. Dziecko potrafi dokonać analizy głoskowej krótkich i prostych słów. Należy zaobserwować, czy dziecko potrafi podać głoski, które słyszy na przykład w słowie nos. 25. Dziecko poprawnie dokonuje syntezy głoskowej krótkich słów. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe. Na przykład badający podaje w formie izolowanych głosek imię O, L, E, K, a dziecko powinno je poprawnie wypowiedzieć. Olek.
26. Szybko wymienia ciąg nazw, np. imiona dziewczynek, nazwy zwierząt. Należy zaobserwować podczas zabawy w zagadki językowe. 27. Rozumie zabawę w mowę kaczek. Usuwa sylabę K sprzed każdego wyrazu. Należy ocenić podczas zabawy w zagadki językowe, na przykład czy dziecko potrafi rozpoznać swoje imię oraz imiona innych osób usłyszane w zmienionej formie, na przykład z dodatkiem sylaby K. K Zosia, K Ola. 28. Dziecko potrafi utworzyć słowo przez usunięcie z niego pierwszej głoski. Podczas zabawy w zagadki językowe należy ocenić, jak dziecko wykonuje polecenia typu: gdy usłyszysz słowo drogi, nie mów pierwszej głoski D. Zgadnij, jakie słowo powstało. 29. Dziecko potrafi szybko nazywać wskazywane elementy na obrazku. Należy ocenić, jak dziecko radzi sobie z nazywaniem elementów na obrazku w dowolnym ćwiczeniu. Punkt 30. Pamięta wierszyki, rymowanki, piosenki. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych, podczas zajęć dydaktycznych. Warto też zasięgnąć opinii rodziców. Punkt 30. Sprawdza pamięć. Punkt 31 będzie dotyczył lateralizacji, którą jednak powinno się o wiele szerzej sprawdzić. Tutaj mamy jedynie wymienione, ma ustaloną dominację ręki, prawo lub leworęczność. Należy zaobserwować podczas rysowania i pisania oraz czynności samoobsługowych, np. jedzenia. 32 to będzie sprawdzenie orientacji w kierunkach lewo-prawo. Umie wskazać, gdzie ma swoją prawą i lewą rękę, prawe i lewe oko. Należy zaobserwować podczas zabawy.
33. Sprawdzamy uwagę. Dziecko potrafi koncentrować uwagę mimo zakłócających bodźców. Należy zaobserwować podczas zajęć dydaktycznych i zabawy. I wreszcie w punktach 34 do 40 sprawdzamy umiejętności sprzyjające uczeniu się czytania i pisania. 34. Dziecko zna niektóre litery. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych podczas zajęć dydaktycznych oraz zasięgnąć opinii rodziców. Podobnie w 35 dziecko zna niektóre cyfry. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych i podczas zajęć dydaktycznych. 36. Potrafi rozpoznawać niektóre wyrazy. W sytuacjach codziennych, podczas zajęć dydaktycznych należy zaobserwować, czy dziecko rozpoznaje napisane swoje imię, imiona innych osób, które zna oczywiście, szyldy, podpisy pod obrazkami. 37. Interesuje się książką, potrafi dość długo słuchać czytanego tekstu. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych, podczas zajęć dydaktycznych. Warto też dowiedzieć się od rodziców, czy dziecko słucha uważnie, a nie tylko ogląda obrazki. 38. Rozumie przeczytany przez dorosłego tekst i potrafi się na jego temat wypowiedzieć. Należy zaobserwować podczas zajęć dydaktycznych. Warto też zasięgnąć opinii rodziców. 39. Wypowiada się spontanicznie, budując zdania poprawne pod względem logicznym i gramatycznym. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych i podczas zajęć dydaktycznych. 40. Dysponuje bogatym słownictwem. Należy zaobserwować w sytuacjach codziennych i podczas zajęć dydaktycznych. Warto też zasięgnąć opinii rodziców. I do tego testu jest dosyć obszernie omówione, w jaki sposób obliczamy wyniki, w jaki sposób je interpretujemy, jakie są założenia tego kwestionariusza, opis metody, okres stosowania, obliczanie, interpretacja wyników, Zakwalifikowanie do odpowiedniej formy pomocy, wdrożenie programu wsparcia, ocena udzielonego wsparcia, badanie kontrolne, rzetelność tego narzędzia diagnostycznego, podsumowanie analizy. Ja to całe Paniom wyślę, żebyście mogły sobie samodzielnie to prześledzić, bo same widzicie, że za wiele czasu zajęłoby nam analizowanie teraz tego w trakcie ćwiczeń, a myślę, że przykład jest bardzo ciekawy, pochodzi z Operonu, z Ortografiti i warto jest też się z nim zapoznać. Moje panie, to tyle w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o tą część pierwszą ćwiczeń. Przygotowałam dla Was kilka testów, które przed chwilą Wam omówiłam. Oczywiście tych testów jest o wiele więcej, natomiast chciałam, żebyście miały takie przykłady, z którymi ewentualnie możecie popracować. Oczywiście możecie wybrać własny test, taki, który Wam najbardziej będzie odpowiadał. To już pozostawiam Waszej decyzji. Co będę planowała jeszcze z Wami w kolejnych częściach naszych ćwiczeń? Chciałabym zrobić dla Was takie porównanie dwóch dyslektyków, z którymi miałam okazję pracować, żeby Wam pokazać, jak diagnoza dysleksja rozwojowa może całkiem inaczej wyglądać u dwóch różnych osób. To były dwie dziewczyny w bardzo podobnym wieku, więc mogłam sobie porównać, w jaki sposób funkcjonowały, jakie były deficyty, jakie były te lepsze strony, które pracowały i były gorsze. Także chciałabym Wam też to pokazać na konkretnym przykładzie, na podstawie właśnie opinii i funkcjonowania w szkole tych dwóch osób. Oprócz tego chciałabym Wam też na konkretnym przykładzie, zaczynając od pokazania Wam opinii z poradni psychologiczno-pedagogicznej, oczywiście bez tych wszystkich danych wrażliwych, poprzez pełną diagnozę i poprzez pełną terapię dla konkretnej osoby, u której właśnie stwierdzono dysleksję i z którą też przez wiele lat pracowałam, czyli opinia, diagnoza i terapia dysleksji dla konkretnej osoby.
Ponieważ pytacie Panie nadal o to dostosowanie wymagań, oczywiście już w takich konkretnych przypadkach, to być może pokażę, jak zdążę, jeszcze jeden przykład osoby, u której właśnie też takie dostosowania zostały rozpisane. Może to jakby coś dodatkowo też jeszcze Paniom podpowie, chociaż no, trzeba to zrobić w zależności od swojego przedmiotu, jakby dostosować do swojego przedmiotu, którego się uczy, no bo jeżeli bym to chciała Paniom tak całościowo przedstawić, to właściwie tylko temu byśmy musiały ten wykład i te ćwiczenia poświęcić. To jest naprawdę dostosowanie wymagań, to jest bardzo obszerny temat, więc no nie jesteśmy go w stanie tutaj wyczerpać. I chciałam pokazać Wam również przykładowy taki program terapii dysleksji. Oprócz tego, który sama Wam na konkretnym przykładzie przedstawię, chciałabym jeszcze przedstawić Wam inny taki przykładowy program terapii, ale również zaproponować Wam różnego rodzaju zestawy ćwiczeń rozwijających na przykład percepcję wzrokową, ale nie tylko, bo chciałabym tutaj sięgnąć również do mojej biblioteczki i pokazać Wam w miarę możliwości i czasu kilka pomocy, które możemy wykorzystać, czy właśnie pełnych takich tych zestawów ćwiczeń, czy to obrazkowych, czy innego rodzaju, które też będziemy mogły wykorzystać zarówno do diagnozy, jak i do terapii. Na pewno w momencie, kiedy będę mówiła o diagnozie, wspomnę na razie tak bardzo ogólnie o konkretnych punktach, które są zawarte, kiedy wykonujemy diagnozę logopedyczną, bo później do nich chciałabym się też odwołać, więc tak bardzo krótko wspomnę, dlatego że my je bardzo szczegółowo będziemy omawiać już na przedmiocie, który mam nadzieję już zrealizujemy na żywo. Będzie to przedmiot diagnoza logopedyczna właśnie i wtedy jakby bardzo tak postaram się szczegółowo to Paniom omówić. Natomiast tutaj będę tak bardzo ogólnie te punkty, które szczególnie będą mi potrzebne. Tam na pewno skupię się bardziej na lateralizacji i też tej lateralizacji poświęcę, no nie wiem, czy osobną część, czy taką powiedzmy jedną z takich dłuższych części, którą będę nagrywała, bo uważam, że jest to bardzo ważna część diagnozy również w przypadku dysleksji.
No i to tyle, co na ten moment tak przyszło mi na szybko do głowy. Być może jeszcze trochę tego mi się nazbiera, tak żeby to czasowo nam wszystko ładnie się ułożyło, no bo tak jak mówiłam, chciałabym się z paniami spotkać jeszcze raz poprzez Skype'a, gdzie już w takiej formie bardziej, no nie egzaminacyjnej, bo nawet nie chcę tego tak nazywać, ale takiej sprawdzającej, będę rozmawiała już z paniami tak, żeby móc Wam wystawić ocenę. Także na spokojnie, nie obawiajcie się, naprawdę będzie miło, sympatycznie, jak zawsze zresztą w tych naszych rozmowach poprzez Skype'a. Moje panie, dzisiaj już jest bardzo późno. Ja jestem też już dzisiaj bardzo zmęczona, bo cały dzień, no boli mnie głowa, co zresztą chyba widać po mnie. Nieistotne. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. To był kolejny taki etap, myślę, że ważny, ale też jakby dla Was dosyć trudny, bo te testy były bardzo podobne i mam nadzieję, że gdzieś tam nie zgubiłyście się po drodze. Wszystkie testy oczywiście Paniom doślę razem właśnie z tą częścią ćwiczeń, także będziecie mogły sobie z tego spokojnie skorzystać. Broń Boże, nie musicie się tego uczyć na pamięć oczywiście. Tu chodzi tylko, żebyście umiały je zastosować, wykorzystać, no i jakieś wnioski z nich wyciągnąć. Także dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Życzę miłego dnia, wieczoru właściwie w moim przypadku i mam nadzieję, że wkrótce znowu się spotkamy. Zapraszam na drugą część ćwiczeń, którą nagram, mam nadzieję, jak najszybciej i w najbliższym czasie Paniom doślę. Do widzenia.